Pokażę krok po kroku, jak przycinać i usuwać fragmenty wideo w aplikacji CapCut. To działa tak samo na iPhone'ie, iPadzie czy dowolnym smartfonie. Jeśli chcesz dalej uczyć się o swoim urządzeniu mobilnym, zajrzyj do opisu tego filmu. Najpierw naciśnij i nowy projekt i wybierz wideo, które chcesz edytować. Ja wybiorę to nagranie i nacisnę Dodaj. Jak widać, na początku wideo ustawiam kamerę, więc chcę usunąć ten fragment. To bardzo proste. Naciśnij wideo i przesuń się do końca części, którą chcesz wyciąć, na przykład tutaj. Następnie naciśnij funkcję Przytnij w lewym dolnym rogu. Teraz wideo podzieli się na dwie części. Wybierz tę, którą chcesz usunąć i naciśnij Usuń. Teraz film zaczyna się od miejsca, które wybrałeś. Jeśli chcesz usunąć fragment ze środka, zrób to w podobny sposób. Naciśnij wideo, przejdź do początku części, którą chcesz wyciąć, na przykład tutaj, i naciśnij Przytnij. Następnie przejdź do końca tego fragmentu i ponownie naciśnij Przytnij. Wybierz środkową część, którą chcesz usunąć i naciśnij Usuń. Gotowe. Teraz niechciany fragment wideo został wycięty. Jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i zostaw polubienie. Dziękuję za obejrzenie.